Konkurs na najlepszą pracę magisterską o tematyce uzależnień od gier pieniężnych pod tytułem Wygraj z hazardem został ogłoszony przez Fundację Lotto Milion Marzeń.
Chcieliśmy zachęcić studentów ostatnich lat Wydziałów Psychologii do pogłębienia wiedzy na ten temat, do prowadzenia badań, do zainteresowania się tym tematem. Też być może w tym gronie wyłonią się przyszłe kadry terapeutyczne osób, które będą rozwijać to zagadnienie w sensie zawodowym.
Konkurs zrealizowany został w ramach programu Bezpieczna Rozrywka. Był to pierwszy program realizowany w Polsce z zakresu profilaktyki uzależnień od hazardu. Wierzymy, że dzięki takim inicjatywom profilaktyka uzależnień od hazardu będzie się w Polsce rozwijała.
Wyniki konkursu ogłoszono 31 stycznia podczas uroczystości w Muzeum Narodowym w Warszawie. Jury w składzie dr Ewa Woydyłło, psycholog i terapeuta uzależnień, Jacek Santorski, psycholog społeczny i biznesu oraz Anna Zawadzka, prezes Fundacji Lotto Milion Marzeń, przyznało 3 nagrody oraz 3 wyróżnienia.
Miejsce pierwsze oraz czek na 4000 zł zdobywa pani Monika Bogusz, absolwentka Wydziału Pedagogiki i Psychologii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Praca świadczy o samodzielności myślenia oraz nieuleganiu stereotypowym opiniom, o powiązaniu uzależnień z zaburzeniami osobowości oraz innymi możliwymi do rozpoznania wskaźnikami psychologicznymi. Gratulujemy.
Gratulacje serdeczne.
Moja praca magisterska dotyczyła poczucia umiejscowienia kontroli, poczucia własnej skuteczności u hazardzistów, dokładnie u specyficznej grupy hazardzistów, ponieważ u mężczyzn, którzy grają w automaty o niskich wygranych.
Te prace, które wpłynęły na konkurs dotyczące wiedzy o uzależnieniu od hazardu, wskazują na to, że ta wiedza rzeczywiście coraz jest głębsza. Bardzo się cieszę, że z kilku uczelni w Polsce te prace napłynęły, wskazując, że psychologia polska, pedagogika polska rozumieją, że może to być problem, który należy dalej obserwować, dalej badać, no a w perspektywie również zapobiegać uzależnieniom, nie odbierając przyjemności grania.
Moje zainteresowanie hazardem wzięło się z wolontariatu, który prowadziłam w takim dolnośląskim stowarzyszeniu psychoprofilaktycznym Return, gdzie też występowały takie osoby.
Szczególną atrakcją dla wszystkich zebranych był kameralny wykład dr Ewy Woydyłło. Po zakończeniu uroczystości uczestnicy spotkania zostali zaproszeni przez Muzeum Narodowe w Warszawie na wycieczkę po najnowszej ekspozycji stałej Galeria Sztuki XX i XXI wieku. Więcej o Fundacji Lotto Milion Marzeń na www.fundacjalotto.pl i na facebook.com Fundacja Lotto.